Słuchajcie mnie, okej, więc info na temat kanału. Więc spróbuję zrobić szybki film informacyjny, w skrócie. Myślałem o tym bardzo długo, ale nie byłem pewien, czy chcę to robić, ale fuck it. Więc od dzisiaj podzielę swój kanał na dwa. Na tym głównym kanale zacznę pracować nad takimi bardziej wymagającymi filmami, które wymagają dużo pisania skryptów, które wymagają nagrywania, montowania. I niestety ten film ze Stray uświadomił mi, że nie da się uciągnąć tych obu rzeczy na jednym kanale. Co to znaczy? Well, jak już mówiłem, ten kanał będzie posiadał video essays bardziej i mój drugi kanał, Aquazal Live, będzie teraz głównie zebraniem funny moments z Twitcha i randomowych gierek i generalnie z gier, które obecnie nagrywam. I jeśli w nich coś się funny wydarzy, więc o! Na temacie Twitcha, właśnie, ostatnio powrócę do streamowania, mam nowy komputer, więc jestem teraz w stanie robić amazing streamy z amazing gier. I generalnie jestem bogiem Rainbow Sixa i innych nudnych gier, więc jakbyście to zauważyli. Ogarnąłem sobie Devil May Cry 5 i god damn, it's good. Więc no, dzięki za słuchanie, to tyle. I może zrobię jeszcze dzisiaj o streama o 17:30, 18 Devil May Cry 5 na Twitchu, więc jeśli kogoś to interesuje, to je zapraszam. Bye.